Szanowni Państwo, miło jest nam powitać w progach Lidzbarskiego Zamku, gdzie mieści się Muzeum Warmińskie, jeden z oddziałów Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie. Nie jesteśmy tu przypadkowo, bo właśnie tu Ignacy Krasicki, biskup warmiński i książę poetów, mieszkał blisko trzydzieści lat, od tysiąc siedemset sześćdziesiątego siódmego do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku. W tym niezwykłym miejscu rozwijał swój talent pisarski i z pasją oddawał się swoim artystycznym i kolekcjonerskim zainteresowaniom. Dzięki temu na zamku bywali malarze, pisarze, poeci i aktorzy. Wystawiano tu sztuki, w których grywał sam książę poetów polskich. A okazją do dzisiejszego spotkania jest akcja związana z Narodowym Czytaniem, organizowana przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej od dwa tysiące dwunastego roku w celu propagowania znajomości literatury narodowej. W tej dziesiątej jubileuszowej już akcji czytać będziemy utwór Gabrieli Zapolskiej pod tytułem Moralność Pani Dulskiej. Jest to tragifarsa, w której przeplatają się elementy komedii i tragedii. Ukazuje ona między innymi ludzką głupotę, zakłamanie, pazerność i skąpstwo. Wszystko to dzieje się w rodzinie państwa Dulskich. Poznajemy głównych bohaterów państwa Dulskich oraz ich trójkę dzieci, dwie córki Hesię i Melę oraz syna Zbyszka. Syn Zbyszko romansuje ze służącą Hanką, na co pani Dulska przymyka oko. Główna bohaterka Aniela Dulska jest postacią obłudną, fałszywą i chciwą. Wszystko, co robi, robi na pokaz. Jej postawa, nazwana dulszczyzną, prezentuje pozorną moralność, życie w zakłamaniu i obłudzie. Piętnowanie takich postaw było bliskie również gospodarzowi tego zamku, Ignacemu Krasickiemu. Włączając się w ogólnopolską akcję Narodowego Czytania, zapraszamy na prezentację fragmentów sztuki w wykonaniu muzealników z Muzeum Warmii i Mazur w Olsztynie.